Końcówką języka szukaj. Nie, kurwa, nie, nie próbuj mi tu spierdalać. Cztery, kurwa, to cztery. I to, co teraz zrobiłeś, to właśnie sobie zajęłeś ręką w jaja. Proszę Państwa, dzisiejszy odcinek jest niesamowity, dlatego że jest na nim tromba bomba i proszę Państwa, to nie ja się będę uczył, a tromba bomba. Jak to się w ogóle stało, że nagrywam taki odcinek?
Siedziałem sobie na Dominikanie i stwierdziłem, że w sumie nauczyłbym się gwizdać, e, tak jak ty, bo ty bardzo głośno gwizdasz, no nie? Tak, to jest jeden z tych twoich talentów, jeden z trzech, które w T V N-ie, w T V N-ie zostały wymienione.
Są... Tak, które zna cała Polska, albo tam y, większość. Umiem bardzo głośno gwizdać.
Ja nie umiem.
To jest niesamowite, ty, bracie, powinieneś wykładać na uniwerku.
Poza tym, że dzisiaj będzie gwizdanie, będzie również żonglerka. Proszę że za, za, za pokazać, co dzisiaj będzie, czego się nauczyć.
Będziemy, będziemy tak robić.
Tak. I...
Albo tak.
Dobra, już. Dobrze, dobrze, Jojo to jest człowiek ten. Proszę Państwa, i poza tym nauka szachów. Bardzo fajne umiejętności, które obiecuję Ci, że nauczysz się dzisiaj. Jest jeden problem z gwizdaniem, bo czasami to nie wychodzi od razu, ale jestem pewny, że pod koniec tygodnia czy gdzieś tam to załapiesz, bo to wymaga po prostu treningu i trochę też szczęścia. Też chciałem powiedzieć, że jest niesamowicie, jest ciepło za oknem, ja już się cały pocę.
Chuj gorąco.
Zajebiście, mogę się pocić, a ja lubię się pocić. Odłóż te trzy piłki, bo to już jest pierwszy błąd, jaki robisz, zaczynając od... No co ty, myślisz, że dwoma? Chłopie.
O, nawet jedna.
Naukę zaczyna się jedną piłką i proszę Państwa, zaczniemy tak. Zacząłbym najpierw od szachów, kiedy mózg jest najbardziej świeży, aczkolwiek trąbeczka yy, troszeczkę pospał dzisiaj. Także...
Popił, popił, popił.
A po, ale to wczoraj.
Nie, no nie, no grilla mieliśmy, grilla mieliśmy.
Grilla mieliśmy z tym. Ogólnie możecie robić to piłkami tenisowymi, jakimikolwiek chcecie, czymkolwiek możecie się nauczyć. Jabłkami, chuje czy jabłkami może nie, bo się zniszczy jedzenie. Pierwszą rzeczą, jaką sobie zaczniemy trąbeczka, chcę, żebyś sobie tak porzucał. Po prostu zobaczył, jak ta piłka lata. Niekoniecznie żonglował, ale serio porzucał. Wymierz sobie, zobacz sobie, popodrzucaj tak tutaj, z ręki do ręki. Dobra.
Co?
Na razie mu mówię, żeby sobie ten, dobra Jojo, kurwa, będziesz miał swój odcinek, że uczysz ten, to będziesz ten.
Tak?
Drugi krok jest taki, że jak sobie porzucaliśmy, rzucamy sobie na wysokość tak gdzieś yy, nad głowę. Oho, pięknie. Oho, pięknie. Oho, pięknie.
Nie śledzisz piłeczki wzrokiem, bo jedną jest łatwo śledzić, ale trzech się nie da.
Mega fajnie mi podpowiedział. Jojo też w ogóle jest kuglarzem, tutaj z, widzicie przebitki, to co potrafi robić. Starasz się rzucić piłkę wtedy, kiedy ta będzie spadać. Kiedy ta piłka zacznie spadać, wyrzucasz tą piłeczkę do prawej ręki. Okej, spokojnie, take your time. Raz, dwa, spokojnie. Nie, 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 kiedy zacznie spadać. Trąbeczka. Rzucasz i jak zacznie spadać ci piłka, to wtedy rzucasz dopiero drugą, dobra?
Czyli...
Idealnie, tak? Tak. O! Idealne, tak? Tak. Pięknie. I robisz teraz tak. Będziesz chciał sobie tutaj ten?
Bo mi pan kurwa zamawiasz tutaj ogrodnika do ogrodu i mi piłeczkami jakiś rzucasz, panie.
Dobrze, dobrze, idziemy, idziemy. Idziemy. Jak wy się uczycie, polecam właśnie na przykład nad łóżkiem, bo wtedy te piłki wam nie będą zdupcać i też nie będziecie się musieli schylać bardzo mocno, tylko troszeczkę.
Nie dla psa, kur... I podrzucaj cały czas dwie piłeczki. Raz, dwa. O, widać, że to już jest dobre, nie? Pam, pam. Super. Ty nawet nie wiesz, że ty tak naprawdę już umiesz żonglować. W tym momencie, jak umiesz rzucać dwoma piłkami, to umiesz żonglować. Tak naprawdę, jak się przyjrzymy, żonglowanie to jest podrzucanie jednej piłki w momencie. W powietrzu nie ma tysiąca piłek, tylko jest jedna. Jedna. Jedna.
Pozwól, że napiję się wody, bo strasznie się wczoraj najebałem.
Zajebiście, proszę Państwa, jest pogoda piękna, trzeba korzystać. Mam nadzieję, że to nie przeszkodzi w nauce szachów. Często szachiści to są alkoholicy. Raz, dwa i teraz rzucasz tą trzecią piłkę. No dawaj, spróbuj. Raz, dwa i rzuć. Super, super, serio. Dobrze. Raz, dwa i rzuć. O kur... I to jest kaskada, proszę Państwa. To jest, mamy kaskadę jedną i trąba, ty już umiesz żonglować. Raz, dwa, trzy. Spokojnie. Hops, hops, hops. Zajebiście. Zajebiście, zajebiście. Nieważne ile razy ci piłeczka spadnie, ważne ile razy ty piłeczkę podniesiesz. Raz, dwa, trzy.
Dokładnie, kiedy ktoś drze.
Pięknie. Pam, pam, pam. Bawmy się. Pam, pam, pam. Później na melanżu robisz, ludzie myślą, że jesteś błaznem, ale lubią cię, kurwa. Raz, dwa, trzy. O, ale dobrze, dobrze, już ci, już ci, ale już, już, to, już to jest.
Ręka szła, ręka szła.
Ręka szła, o to chodzi. No, kurwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, kurwa, nie, nie próbuj mi tu spierdalać. Cztery, kurwa, to cztery. Mam cię nauczyć jeszcze liczyć? Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Patrz, on już umie zrobić kaskadę. Dawaj. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, kurwa, co Jojo? Umie.
No nie no.
Jojo, mam dla ciebie pomysł. Możemy później spróbować na zewnątrz.
Jajkami?
Jajkami, no.
Nad twoim łóżkiem, Michael.
To jest chyba jajka. Napinasz bardzo, jak jajkami żonglujesz, takie.
No, chłopie, zesrany jestem, bo jajka to już wiesz, to już jest wyższa szkoła jazdy.
No nie no, jajko spada i koniec, nie?
No jajko to później bym Michael musiał sprzątać, a to tego nie chcę, żeby jednak sprzątał, nie? Krzyku! Co to za podlewanie krzaka jest? Krzyku w trakcie roboty podlewanie krzaka.
Pielęgnuję tutaj ogród. <laughs>
No i za szybko próbujesz, ale jest git, kurwa. Jest kurwa to, jest kurwa to. Ty już umiesz żonglować. Tu już umie... Teraz już twój mózg wie, jak to się robi. Jeszcze jebać k***. Hop, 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 hop.
Nie tu.
Kurwa. Proszę Państwa, jak on zacznie wychodzić, to później może, można się bawić, dawaj to w trójkę. Hops, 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 hops. Kurwa, jebana. Bez, bez ruszania się, ostatnia próba. Hop, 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 hop. No i zajebiście. Trąbeczka umie zrobić tak, nie wiem, sześć, siedem kaskad. Bardzo dobrze, jestem z siebie zadowolony.
Jutro wstanę, jutro wstanę i te piłki, wiesz.
Mhm. I, i, trąbeczka, w ogóle ci te piłeczki zostawię i będziesz sobie mógł trenować. Żonglowanie jest mega proste i każdy może się tego nauczyć naprawdę do godziny czasu. Kto ma zdolności manualne, może nawet szybciej. Słuchajcie, prosta sprawa. Tu są poradniki, linki też są w opisie, po polsku, po angielsku, jak ktoś woli. Dużej filozofii nie ma, po prostu trzeba wziąć trzy piłeczki, jakiekolwiek i się za to zabrać. Teraz przechodzimy sobie do... Okej, do kolejnej rzeczy, czyli, proszę Państwa, do nauki szachów.
Polecam wszystkim szachy. Gdyby nie szachy, najprawdopodobniej moje A D H D byłoby na poziomie maksimum. Pozwala się to skoncentrować.
Grałeś w szachy, żeby nie mieć A D H D? Miałeś duże w podstawówce pewnie, nie?
Tak, szachy to jest bardzo, bardzo prosta gra. Naprawdę, to się wydaje, że to jest kombinator, wiesz, jakieś w chuj wiadomo jak skomplikowane. Oczywiście, potrafi to być skomplikowane na wyższym poziomie. Podstawy szachów są mega proste, idzie się je nauczyć w trzydzieści sekund, trzydzieści sekund, trzydzieści minut, nawet krócej. Ogólnie tak wygląda mniej więcej plansza. Wygląda to tak, że masz tutaj bierki po jednej stronie białe, a po drugiej stronie bierki czarne. To jest taka fajna gra, gdzie mamy kilka rodzajów bierek. Są pionki, których jest osiem. One są z osiem pionków najsłabszych figur, to są pionki, minimajki.
Jest osiem, mamy osiem minimajków na naszej szachownicy.
Matematycznie są liczone niby za jeden punkt. W szachach punkty nie grają, ale łatwo sobie to odwzorować, żeby początkująca osoba wiedziała, co mniej więcej ile ma wartości. Pionki mają jeden punkt. Mamy też wieże, mamy dwie wieże po dwóch krańcach. One są silne, one mają pięć punktów, są liczone za mniej więcej pięć punktów. Mamy skoczka i gońca, które są w tych miejscach, one są liczone po trzy punkty. Później jest hetman liczony za dziewięć. Król jest powiedzmy infinity. Jak już wiesz, jak to mniej więcej wygląda, zawsze jest to symetryczne, czyli naprzeciwko króla jest król, przeciwko wieży jest wieża, są te pionki. Pionek może zrobić kilka ruchów. Wyobraźmy sobie, że tutaj, na tej drugiej linii, na samym początku, te pionki stoją w blokach startowych, jak są ci zawodnicy, którzy biegają na przykład na sto metrów. I pionek z tego miejsca może zrobić ruch albo o dwa, bo wyobraź sobie, że wiesz, jeżeli jesteś w tym bloku startowym, to on może ci tak mega wyjebać do przodu, albo może zrobić o jeden, ale tylko kiedy jest na linii drugiej w bloku startowym.
Czy jak już będzie tutaj, to już nie może zrobić o dwa.
Nie może. Tylko kiedy jest na bloku startowym, kiedy jest gotowy do działania. Co ciekawe, na skos nie może się ruszyć, chyba że bicie. Jest to jedyna taka figura, która się rusza do przodu, ale bicie ma po ukosie. Bicie w szachach wygląda tak, że bijemy, stajemy na tym polu i tą figurę dajemy na bok, nie? Jak masz taką sytuację, to tutaj nie możesz zbić. One są zblokowane. Ten się nie może ruszyć do przodu, ten się nie może...
Ja wiem, ja bardzo często widziałem start w szachach właśnie, że ktoś, że wychodził i ten drugi wychodził często w to samo miejsce na przykład, nie?
Dokładnie. Teraz powiedz mi, jak na przykład ja się ruszę tak, to jak się możesz ruszyć czarnymi? Teraz jest czarny ruch. Co możesz zrobić tym pionkiem?
No, mogę zbić to, nie?
Dokładnie. Wyobraźmy sobie, że zagram ruch tak. Co ty byś mógł zrobić teraz z tym czarnym pionkiem? Załóżmy tym. Pokaż mi wszystkie możliwości, które możesz zrobić tym pionkiem.
Mogę pójść sobie do przodu.
Super.
Wtedy nikt mi też nic nie zrobi i mogę zbić tego, tylko wtedy narażam się na zbicie od tego.
Pięknie. No i widzisz, kurwa, trąbeczka ma tutaj mega dobre myślenie logiczne. Poróbmy kilka ruchów, dobra? Okej, i teraz sobie przerwiemy, bo ty już umiesz. W szachach są takie trzy ruchy magiczne. To jest promowanie pionka na, na jakąś inną figurę, roszada, o której porozmawiamy, jeszcze jest en passant, czyli bicie w przelocie. Czym jest promowanie? Jeżeli pionek przechodzi ten na tą linię, to jest u niego meta. Tutaj ma start, może wystartować o dwa szybko. Jeżeli zapierdoli tutaj i będzie, y, skończy na tej linii, możesz sobie wymienić na dowolną figurę. Może to być wieża, może to być skoczek, może to być goniec, ale głównie chcemy hetmana, bo jest po prostu najbardziej k***a byczą postacią.
Aha, czyli... Czyli hetman będzie tutaj ten pionek i ja zamienią się miejscami?
Nie, nie. Będziesz miał hetmana tutaj i tutaj się pojawi kolejny hetman. Będziesz miał dwa hetmany na szachownicy. Wieża, wyobraź sobie, że to jest taki skurwysyn, że to jest taki kupi debil, ale taki tłusty. Idzie na ciebie i on może robić ruchy Całe, całe na przykład kolumnę, nie? Do przodu, może tak się ruszyć, może się ruszyć tyle, może się ruszyć tyle. On jest głupi, on nie rozkminia ruchów, wiesz, po ukosie, dla niego to jest za trudne. On idzie tylko do przodu, do tyłu i na boki.
I ale ile chcesz?
Ile chcesz. Wyobraź sobie, że wieżą to jest taki jebany jełop, który po prostu idzie albo w chuj do przodu, w chuj do tyłu i na boki, nie?
Jebany jeło.
Skoczek. To jest mega zabawna figura w szachach. To jest powiedzmy naj, najtrudniejszy ma ruch, ale on jest mega prosty. Zrób sobie tak z ręką. Skoczek może się ruszyć zawsze o jedno i dwa do przodu. O jedno i dwa do przodu. Czyli skoczek może tutaj, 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 tutaj.
I on się tylko tak rusza.
Może przeskakiwać. To jest kurwa troll figura. To jest mega trollowa figura. Bierzesz sobie tak ręce i przystawiasz sobie. Możesz sobie ją tak ustawić, rękę w ten sposób. Tutaj, tutaj, tutaj. Dokładnie, dokładnie. Tam. Dokładnie. Masz parę gońców. Masz dwa gońce. Jest jeden czarnopolowy, jeden białopolowy. Ten, który jest na czarnych polach, zawsze będzie na czarnych polach. Ten, który jest na jasnych polach, zawsze będzie na jasnych polach.
Bo się naskos przesuwają i nie mogą wejść na inne, nie?
Bo się naskos. Wyobraź sobie, tak. Goniec to jest taka wieża, tylko to już jest taka inteligentny, to już jest taki inteligentny ziomuś. Nie ma takiego impetu, nie jest taki rozjebany, że może iść do przodu i wszystko taranować. To jest posłaniec z listami, z, do, z, wiesz, z jakimiś tam ważnymi rzeczami dla króla i on jest taki, wiesz, zwinny. Ustaw mi tego gońca tutaj na tym polu, jakbyś to zrobił. Zajebiście. Mamy jeszcze do tego hetmana. Hetman, wyobraź sobie, że to jest połączenie, to jest najsilniejsza figura na szachownicy. To jest połączenie wieży i gońca. Może chodzić jak wieża, skurwiel, pierdala się po całej linii, robi co chce, widzisz co robi, nie? Może sobie zrobić tak, może sobie zrobić tutaj taki ruch, nie? Jak wieża, tutaj jak goniec. Król to jest taka figura, która się rusza tylko o jeden. Łatwo to sobie zapamiętać. Tak, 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 tak.
Gdzie chce, ale tylko jeden.
Ty go musisz chronić i jednocześnie musisz atakować przeciwnika króla. Nie daj się zajebać z gościa przeciwnika. Jak się wygrywa grę w szachach? Często słyszysz coś takiego jak szach, nie? Szach to jest moment, kiedy twoja figura jak gdyby atakuje cudzego króla. Ty jesteś czarnymi, wyobraź sobie, że ty jesteś czarnymi. I hetman w tym momencie normalnie się rusza tak, tak, może się ruszyć tak, ale jeżeli zrobisz taki ruch hetmanem, to w tym momencie król jest na polu rażenia. Jest wtedy szach i ty musisz spierać tym królem. Czy tutaj jest szach? Nie ma, bo król nie jest na polu rażenia, nie? Ale jeżeli już jest tutaj, król jest na polu rażenia, musimy zdupcać. Co się mówi jak w szachach, jak, jak się wygrywa?
Mat, nie?
Szachmat mówisz, nie? Wyobraźmy sobie.
Ale jak ty wygrywasz tylko szachmatem?
Da się szachmatem, albo jak spadnie przeciwnikowi czas. Jest ruch czarnych i czarny robi takie coś. Nie dość, że to jest szach, to jest szachmat, bo ty się nie zasłonisz, nie? Król nie może pójść tutaj, nie może pójść tutaj, nie może pójść tutaj. Jedyne pole, na które by mógł pójść, to jest tutaj, ale nie może tu wejść, bo tutaj też jest na polu rażenia. Rozumiesz, o co chodzi? Roszada. Przyspieszone schowanie króla do schronu. I robisz to w ten sposób, że ruszasz dwie bierki naraz. Najpierw króla tutaj, a później wieżę tutaj. I dzięki temu twój król tutaj jest w schronie. To się nazywa roszada i to jest niesamowite w szachach. Ty graj czarnymi. Dobrym jest ruszenie się o dwa też, zajęcie centrum, ok? Ja sobie wyprowadzam skoczka. Jest taka zasada, że na samym początku się wyprowadza lekkie figury. Chcesz być jak najbardziej w centrum, nie dajesz skoczka na boki. Możesz się ruszyć skoczkiem jak najbardziej.
Bo jak ty mi to zbijesz, to ja ci zbiję ko- y, skoczka.
Dokładnie. Ja zrobiłem to, co ci powiedziałem. I w tym momencie mogę zrobić ten magiczny ruch, czyli roszadę. Ty powinieneś na początku dążyć do tego, żeby zrobić roszadę. Zrób roszadę. Jak się robi roszadę?
Zajebiście. No i w sumie ja p***ole umiesz grać w szachy. Ogólnie nie chcesz mieć swoich figur na bokach, no bo popatrz, taki skoczek, on jest bardzo wesoły, on by chciał tutaj pójść, on może nawet po prostu stać, sprawiać zagrożenie, że na przykład jeżeli przeciwnik ruszy się hetmanem tutaj, tak.
Czego zbijam teraz, nie?
I że skoczek jest w centrum, zabiera, wiesz, bardzo dużo możliwości innym figurom. A jeżeli masz skoczka takiego kurwa z boku, przy bandzie, no to on nie jest zadowolony. Raczej się nie daje skoczka na bandę.
No nie, no nie ma. On, on, mi, on, on mi tak by nic nie może zrobić, nie?
Jest taka rymowanka. Przed każdym ruchem dobrze sprawdzamy, czy coś nam biją, czy coś bić mamy. I dzięki temu zawsze się patrzysz przede wszystkim, czy coś ci nie leży podwalone, nie?
Idę sobie tutaj koniem.
Super! Wyprowadzasz figurę tutaj, żeby ona aktywnie grała. W jednym ruchu możesz dać mata białymi. Jak byś to zrobił? Dobrze. Tutaj może odejść?
No nie wiesz jak rozje...
Wieża go rozje... Tu? Nie może.
Wiesz jak rozje... no.
Ja ruszam się tutaj na przykład i ty masz w jednym ruchu mata. I to, co teraz zrobiłeś, to właśnie sobie zajęłeś ręką w jaja. Ruch tutaj, hetmanem. Ja nie mogę zdupcyć ani tutaj, ani tutaj.
Będąc młodszym, przyznaję się, że uważam, że szach, szachy to jest gra dla, wiesz, dla frajerów, wiesz, coś takiego.
No. No.
Miałem coś takiego, że ja grałem w piłkę, zastanawiałem się, k***a, to gra w szachy, nie? A na przykład teraz uważam, że to mega ciekawe i mógłbym tutaj na przykład siedzieć sobie, nie wiem, kurwa, jechać pendolino do Warszawy i na przykład grać w szachy.
No i to jest zajebiste i to będziesz robił.
<laughs> I by mi kurwa minęło, wiesz, bym zagrał trzy gry i bym, wiesz, bym zaraz był w Warszawie.
Super, zajebiście. Masz podstawy szachów ogarnięte. Ja mam dla ciebie takie zadanka. Tu są różne rodzaje mat matów w jednym ruchu, różnymi figurami. I tak sobie możesz to rozwiązywać zawsze, nie? Możesz sobie siąść na pięć minut, robić jedno zadanko, stawiasz to, robisz drugie zadanko i tak się człowiek uczy. Proszę Państwa, w przeciwieństwie do żonglowania, zasad szachów możemy się prawie zawsze nauczyć w dwadzieścia minut. Kiedy znamy już zasady, trzeba powiedzmy nauczyć się z nimi obchodzić, zauważać schematy i po prostu to trenować. Na początku możecie znaleźć w internecie wiele poradników, po polsku bodajże Mariancello robił coś takiego, albo po angielsku Gotham Chess. Polecam bardzo serdecznie. Kiedy już ogarniecie podstawy, bardzo bym was zachęcał do robienia zadanek. Zadanka na chess kropka com, aczkolwiek tam mamy pięć dziennie, albo na Lichess. Na Lichess mamy nieograniczoną ilość i po prostu robienie zadanek. Naprawdę zadanka mega dużo pomagają. Nie uczcie się otwarć. Wiele ludzi zaczyna i chce być takim, nie wiem, chce się popisać, że umie partię włoską, hiszpańską albo gambit sandomierski, a tak naprawdę to nie jest tak istotne. Nie ma co się uczyć na pamięć, lepiej zrozumieć, czemu coś działa, a dopiero już na wyższym poziomie warto się za za zabrać za jakieś tam podstawowe otwarcia. Ale jeszcze raz, zadanka, zadanka, zadanka.
Nauczyłem się już klaskać.
Parkować równolegle umiesz i teraz jest głośne gwizdanie. Szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że to jest trochę szczęścia. Tak naprawdę ty musisz ukształtować swoją, swoje usta i swoją buzię w ten sposób, żeby powietrze, które wypuszczasz, robiło taki świst. Jest kilka rzeczy, które się robi do tego świstu. Najważniejsze jest to, żeby tak znaleźć taki moment, gdzie ci to szeleszczy. Wiesz, to nie będzie głośno, ale znajdziesz. Ja ci powiem, co trzeba zrobić. Nieważne, jakie macie zęby, tak naprawdę gwizdać można na ka- każdej szparze. Ja na przykład potrafię na jedynce, na dwójce, na trójce nawet.
<laughs> Ale to strasznie śmieszne to jest.
Także, ale widzicie, jaką ja mam szparę. To jest jedna sprawa, żeby te, ta warga dolna, tak, zakryła zęby od góry.
A ja zakrywa zęby?
Druga sprawa, że musisz być uśmiechnięty, musisz podnieść wszystko.
Takie coś. I trzecia sprawa, mega ważna jest taka, jak y, umiesz zwinąć język w rulon, to w tym momencie nie zwijasz go całkowicie, tylko jak jest tak, robisz, żeby on był mniej więcej tak zwinięty. Ten niedomknięty język podciągasz do góry, uśmiechając się. Okej. I teraz musisz zrobić mniejszą szczelinę i wydmuchuj powietrze. Warga na zęby. No to nie jest łatwe, to nie jest łatwe. Tutaj musi, tutaj jest dużo czegoś takiego, że musicie po prostu sobie popróbować. Wiem, że to wygląda komicznie. Możecie robić sobie przed lustrem, wtedy będzie dużo śmiechu, haha, ale...
Wygląda, <laughs> wygląda komicznie, zdaję sobie, zdaję sobie sprawę.
Ale nie, serio w ogóle najlepiej sobie robić przed lustrem. Czegoś takiego musisz szukać. To jest w chuj trudne, to będzie świst. A później go możesz przerodzić, wiesz, w mega głośne pierdnięcie po prostu, nie? No. O! Było, kurwa! Końcówka! Kocham bycie youtuberem w ogóle, kurwa, powiem wam, niesamowite jest to.
Chodzisz po ogrodzie i próbujesz gwizdać.
No, zajebiste. Mam pomysł w ogóle. Zrób, kurwa, odbyt z buzi, robisz takie coś i teraz zapierasz językiem przed zęby i musisz podnieść to wszystko tak, żeby ta warga dawała ci tutaj miejsce, żeby móc... O kurwa, coś takiego. Ja zrobię tak, że będę trąbeczkę cisnął przez ten tydzień najbliższy, żeby on to trenował. Warto się rozwijać, to jest niesamowita sprawa. Nieważne, czy jakieś super poważne rzeczy, czy jakieś właśnie głupstwa. Po prostu fajnie się uczyć nowych rzeczy, stajemy się lepszą wersją siebie. To jest niesamowite. O ile żonglowanie i szachy da się nauczyć jakoś w miarę szybko, mamy wyznaczoną drogę, jak to zrobić, to gwizdanie może być trochę losowe. Może wam wyjść szybciej, może wam wyjść troszeczkę później. Także co, jeżeli chcecie się nauczyć gwizdać, a powiedzmy te moje rady, które widzieliście dla trąby, nie były jasne, polecam bardzo serdecznie te poradniki. E, idąc zgodnie z tym tropem, to co tam mówią panowie w tych poradnikach, idzie zagwizdać. Sam próbowałem, także na pewno one są w punkt. No i co, życzę wam powodzenia. Piszcie w komentarzach, może wy macie jakieś fajne poradniki, może wy macie y, jakieś swoje sposoby y, i co. Y, mam nadzieję, że się podobało. Y, tyle. Proszę Państwa, minął prawie tydzień, dużo się działo w tym tygodniu, ja też jestem cały uwalony pastą do zębów.
Pasta do zębów, bo mega dużo się działo, dlatego jesteś brudny z pasty zębów.
Jeżeli chcecie wiedzieć, czemu jestem brudny z pastą do zębów, dajcie do trąby na kanał. Zróbmy sobie
Wojna na wojna na pastę zębów. Lustro też oberwało.
szybkie podsumowanie. Trąbeczka, zażongluj.
Proszę bardzo.
Ładnie, ładnie. To jeszcze tak do wewnątrz wchodzi, super.
Ale teraz y, złapałem, chciałem złapać. Nie złapałem, nie złapałem, bo mi, nie złapałem, bo mi nie wyszło, nie?
No tak, no nie, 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 dlatego, że chciałeś.
Wiesz, wiesz co chodzi.
Banalne, banalnie proste, banalnie proste.
Uuu.
W, w ile? W, go, w pół godziny się nauczył. Proszę Państwa, trąba też...
Znaczy w pół godziny i później trenowałem sobie, ale, ale to nie było...
No, no, w pół, w piętnaście minut. Kurs do mnie, specjalnie zniżki pięćdziesiąt procent. Proszę Państwa, Tromba też tutaj bardzo dobrze robił zadania szachowe. Co chcę powiedzieć odnośnie gwizdania. Gwizdanie to nie jest taka łatwa sprawa. Spróbujemy też jeszcze jedną technikę. Od nowa, od nowa. Robicie tak, nie przejmujecie się językiem, robicie tak, żeby zęby wam były widoczne, dolną za zakrywacie, nic się nie przejmujecie językiem i na razie dmuchacie. Język zostawcie i na razie dmuchacie. Super. Nie, bardziej musisz zrobić mniejszą, mniej, w sensie musisz zrobić mniejszą. I teraz patrzcie, osobno mówimy sobie literkę T, ty, ty, ty. Język schowaj do tyłu troszeczkę. Ty, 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 ty. I teraz dmuchasz, mówiąc...
No, no jeszcze powoli, ale to spokojnie. O! Szukaj językiem końcówki. O! Końcówką języka szukaj. Nie jest łatwe.
To naprawdę trzeba nagle znaleźć moment, w którym to będzie wychodzić.
Ty, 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 panowie, ty. Tak wygląda trąbeczka po mniej więcej tygodniu.
O.
Yy, super. No, proszę Państwa, to już wszystko na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
A kiedy nauczysz chmureczkę czegoś?
Próbujcie. Chmureczkę. Ja nie potrafię chmureczki. To ty musisz e, uczyć chmureczkę.
Chmureczkę, kiedy nauczysz chmureczkę?
Chmureczkę, pępeczka. Chmureczkę mogę nauczyć salto do przodu, na trampolinie.
Salta do przodu, na trampolinie.
Mam nadzieję, że Wam się podobało.